Uświadomiłem sobie dzisiaj, że seriale nie mają czegoś takiego jak data ważności do spożycia. No, nie kwaśnieją jak na przykład śmietana, która zamienia się w starą śmietanę. No i nie rośnie na nich po pewnym czasie żadna tam pleśń czy, czy jakieś inne paskudztwo. No i co ciekawe, nie psują się zarówno te hermetycznie zamknięte produkcje, których nigdy się nie rozpoczęło, jak i te po otwarciu i obejrzeniu tam jednego czy, czy dwóch odcinków. Można odpalić taki serial kilka lat tak naprawdę, kilka lat po premierze i wszystko jest okej. Nic nie śmierdzi, nic, nic go nie oblazło i, i w sumie nawet nieźle smakuje. No, tak się okazuje. I dzisiaj właśnie o takim serialu chciałbym wam opowiedzieć. Homeland. Homeland, czyli serial, umówmy się, stary. No bo no może nie tak stary jak, jak świat, ale mimo wszystko przy tym, że niemalże co miesiąc wychodzi, kurwa, rzesza seriali na Netflixie, na H B O, Amazonie. Teraz jeszcze dojdzie to Ugryzione Jabłko i, i Disney. No to serial, który zadebiutował blisko osiem lat temu, zdecydowanie może, a nawet musi być traktowany jako stary. No nie ma innej opcji. I nie jest to w żadnym stopniu jakiś przytyk, czy, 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 czy też przypierdolka. <laughs> To jest, to jest bardzo fajne słowo. Usłyszałem to, to kiedyś w jakimś stand-upie i, i bardzo mi się spodobało. Przypierdolka. E, dobra. E, wracając. E, stare rzeczy są dobre. Według mnie, bo no nie wiem, chociażby dzisiaj swoje dwudzieste piąte urodziny obchodzi serial Przyjaciele. I to jest najlepszy serial komediowy w historii. No nie można o nim powiedzieć. Znaczy, m- są ludzie, którzy mówią o nim złe słowa, ale tych ludzi nie słuchajmy, bo oni się nie znają. Barney Stinson w serialu Jak poznałem waszą matkę mówił co prawda, że, że nowe jest zawsze lepsze, no ale umówmy się i spójrzmy, spójrzmy prawdzie w oczy, no, no, no nie jest to prawda, tak? No, no, no nie, Barney, pomyliłeś się. No, no może jak ma się dwadzieścia lat albo jest się jakimś takim totalnym konsumpcjonistą, to, to, to nowe jest zawsze lepsze niż stare. Ale później wydaje mi się, że z upływającym czasem i, i kolejnymi wiosnami to się zmienia. No nie wiem. Znaczy, znaczy wiem, nie mogę powiedzieć za wszystkich, bo, bo, bo nie znam wszystkich, no ale na przykład u mnie się zmieniło i, i w sumie ludziom dookoła mnie też po jakimś czasie się zmieniło. Bo kiedyś na przykład poznawałem mnóstwo nowych osób. Nie wiem, na studiach, w pracy, po pracy, na mieście. A teraz, tak jak mam być szczery, to jakoś mi się kurwa nie chce specjalnie wychodzić na, na jakąś imprezę, gdzie, gdzie znam może jedną osobę, a, a cała reszta jest, jest obca i, i, i zresztą wiecie, to całe przedstawianie się, to opowiadanie tych banałów o sobie, z drugiej strony słuchanie innych banałów o tych innych osobach. No nie, nie, dziękuję. To już lepiej w sumie zostać w domu i, i odpalić jakiś serial, no bo no tak, to jest lepsze rozwiązanie. Team Emeryt, zdecydowanie Team Emeryt. Także z tej strony Adrian.
Przyszły, bardzo szczęśliwy emeryt bez emerytury, no ale z tym się już pogodziłem jakiś czas temu. A to jest jedenasty odcinek serialowego podcastu Niedopowiedzenia. A widzicie, zapomniałem powiedzieć, zapomniałem powiedzieć przed instrumentalem, że, że wciąż siedzę w szafie. Zawsze to mówię, a ty, tym razem zapomniałem. No ale w sumie po pierwsze to chyba przecież słychać, bo, bo nie ma echa. A po drugie, po tych dziesięciu odcinkach doszedłem do takiego wniosku, że, że to wcale nie jest takie złe, to siedzenie w szafie i skoro i tak w świadomości słuchacza jest się przede wszystkim głosem, to, to w sumie nieważne, gdzie się tak naprawdę siedzi. No, szkoda tylko, że, że, że to nie jest szafa duża, taka trzydrzwiowa, tylko, tylko taka skromna dwójka, bo tak sobie pomyślałem, że w innym przypadku dokonałbym tutaj w niej takich kilku modyfikacji, kilku takich kosmetycznych zmian, no i mógłbym na przykład zapraszać do niej, nie wiem, gości. Takie serialowe wywiady w szafie. <laughs> Nie ma to może jakiegoś wyjątkowego potencjału marketingowego, chociaż z drugiej strony taka, nie wiem, współpraca z Ikeą, no, może, może, oznaczę może Ikea, a może jednak nie. W ogóle dostałem od was taką fajną informację, że, że, że ten patent nagrywania w szafie u, u was też się sprawdza. Martyna, która, która jest inicjatorką takiej pięknej akcji, jaką jest Złombol, na pewno o tym słyszeliście, wrzucała ostatnio info, że, że nagrywała swój głos do zwiastuna serialu dla Canal Plus właśnie o Złombolu i wykorzystała ten, ten szafiarski trik. I wszystko się udało ponoć, także, także z czasem będziemy jako społeczność rosnąć w siłę tych, którzy nagrywają w szafie i zrobimy sobie taki, taki zlot szafiarek i, i szafiarzy audio. No to jest pomysł do zapisania i, i do wrócenia w jakimś tam bliżej nieokreślonym czasie. A teraz już do rzeczy. Homeland. Homeland, czyli amerykański serial z dwa tysiące jedenastego roku. Widzicie? Osiem długich serialowych lat. Jak nie mówić o tym serialu, że jest stary? Oczywiście, że jest stary. I w tym czasie powstało dokładnie siedem sezonów, gdzie do obejrzenia są aż osiemdziesiąt cztery odcinki trwające tak, tak średnio godzinę. No i w sumie bardzo dobrze się składa, że, że za chwilę jesień, choć, choć, choć to nie jest moja ulubiona pora roku, a później jeszcze zima. Ale mimo wszystko te, te pory gwarantują na tyle wolnego czasu spędzonego, nie wiem, w domu, <laughs> aha, nawet w łóżku, no nie, nie oszukujmy się, że spokojnie myślę, że w tym roku powinienem zamknąć całą produkcję, mimo że ona ma aż siedem sezonów. No jeden sezon już, już za mną, rozpocząłem drugi, także, także idzie całkiem nieźle. W ogóle ostatnim razem, kiedy brałem się za, za serial, który ma więcej niż pięć sezonów, zaczynałem chyba, chyba oglądać Grę o Tron. Tak mi się wydaje. Tak, tak, to, to musiała być gra. Takie stare, dobre sezony, gdzie, gdzie wszystko jeszcze było bardzo, naprawdę bardzo. No a jak było później, to, to każdy doskonale wie. Także nie jest tak wiele tych seriali w moim życiu, że, że zaczynam je z tak dużym opóźnieniem. No a mimo wszystko dobrze smakują. Homeland to, to serial, który czerpie tak naprawdę z różnych gatunków, bo, bo jest to trochę dramat, trochę jest to thriller psychologiczny, a jeszcze trochę kryminał, także wszystkiego po trochu. No i główną bohaterką tego serialu jest Carrie, agentka C I A, specjalizująca się w misjach wyjątkowo trudnych i, i, i takich bardzo skomplikowanych. Bo tam, gdzie, nie wiem, krzyżuje się polityka, terroryzm, Irak, Afganistan, szpiedzy i, i Bóg wie jeszcze co, pojawia się właśnie Carrie. Ona jest takim remedium, takim złotym środkiem, kołem ratunkowym, można powiedzieć. Dziewczyna, która bardzo szybko wtapia się w konkretną społeczność i zjednuje sobie ludzi, którzy, którzy w przyszłości mogą, ale wcale nie muszą być jej przydatni. No, trze- trzeba jasno powiedzieć, że no, dziewczyna jest fachurą w swojej profesji. A oprócz tego, że dobrze wywiązuje się ze swoich y, obowiązków, widać, że, że bycie agentem, taka infiltracja wroga, bycie na pierwszej linii konfliktu strasznie, strasznie ją kręci. No, to jest całe jej życie, bo, bo Carrie ma co prawda gdzieś tam ojca i, i siostrę, z którą utrzymuje nawet, nawet dobre relacje, ale sama nie założyła do tej pory rodziny, a to, a to dużo mówi o człowieku. Taki klasyczny typ człowieka agenta, że, że nie ma czasu na nic oprócz pracy. Misja jest najważniejsza, a normalne życie sobie gdzieś tam poczeka w kolejce. No i jak na agenta z krwi i kości przystało, Carrie poznajemy właśnie podczas wykonywania jakiegoś super tajnego zadania, tym razem w Bagdadzie. I dziewczyna dociera tam do, do takiego mężczyzny, który, który zdradza jej, że jeden z amerykańskich jeńców przeszedł na stronę wroga. Kto jest tym wrogiem? Zapytacie. No ale <laughs> zastanówcie się chwilę, zanim zadacie to pytanie, a później odpowiedzcie sobie, a któż inny może być wrogiem Stanów Zjednoczonych? Któż?
No, oczywiście. Oczywiście organizacja terrorystyczna, a konkretnie Al-Kaida i, i pan, który nazywa się Abu Nazir, jest jednym z bardzo wysoko postawionych typków właśnie z Al-Kaidy. Drugą kluczową dla serialu postacią jest sierżant Nicholas Brody, żołnierz amerykańskiej piechoty morskiej, który, uwaga, po ośmiu latach niewoli został uratowany podczas ataku sił Delta Force na siedzibę Abu Nazira. To ten koleś z Al-Kaidy. Brody wraca do kraju jako prawdziwy bohater. Taki cudownie ocalony żołnierz, mąż i ojciec dwójki dzieci. I bardzo, naprawdę bardzo szybko staje się takim żywym symbolem amerykańskiej armii. I ci wszyscy promilitarni politycy sprzedają bardzo szybko go jako taką historię w ramach, w ramach robienia P R-u sobie i, i wojsku. Wszyscy chcą się ogrzać w blasku tej, tej, tej niesamowitej historii, tego niesamowitego powrotu. No i, no i każdy, kto ma do czynienia z wojskiem, polityką czy, czy misjami militarnymi, chce być po prostu ojcem tego sukcesu. No w sumie nie dziwię się, ja też bym chciał być. Troszkę. No, ale teraz się zastanówcie. Hola, hola, zaraz, zaraz. Czy, czy, czy to nie jest podejrzane, że kilka miesięcy wcześniej agentka C I A słyszy od człowieka, który, który był bardzo blisko Al-Kaidy, że jeden z amerykańskich jeńców jest zdrajcą? No. A tu nagle sierżant Brody zostaje cudownie uratowany? Coś tu, coś tu brzydko pachnie. Po ośmiu latach. Po ośmiu latach, gdzie wszyscy myśleli, że zarówno on, jak i jego partner, bo to jest drugi gostek, który, który został porwany przez terrorystów, zginęli w totalnie niewyjaśnionych okolicznościach. Nie wiem, może to jakiś przypadek, ale... Znaczy wiem, ale nie mogę wam powiedzieć, bo, bo nie uprawiamy tutaj e, spoilerów. E, także może to jest przypadek, a może ktoś e, właśnie rozgrywa najlepiej zaaranżowany atak terrorystyczny w historii. Ciekawe. Pierwszy sezon Homeland to dwanaście cholernie dynamicznych odcinków, gdzie, gdzie tak naprawdę co chwilę dostaje się w twarz kolejnym zwrotem akcji, który całkowicie zmienia punkt widzenia. Całkowicie. I już nie wiadomo, kto tak naprawdę jest zły, kto jest agentem, kto, kto jest podwójnym agentem i pracuje jednocześnie dla Stanów i dla Al-Kaidy. Nic nie wiadomo. <laughs> A właściwie wiadomo tylko na chwilę, bo, no, bo tylko do momentu, aż to się, aż to się za chwilę zmieni. Także dorzućcie sobie do tych wszystkich pytań i wątpliwości jeszcze, nie wiem, chorobę psychiczną, taką rynsztokową politykę, chęć zemsty no, u wielu postaci, ale też miłość, brak zrozumienia, jakieś traumy i jeszcze w cholerę innych rzeczy, których, których po prostu nie wymienię, bo, bo, bo w innym przypadku ten odcinek trwałby, trwałby przecież wieczność. I z tej właśnie mieszanki powstanie serial, który, który ogląda się naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Zjada się, zjada się odcinek za odcinkiem, bo, bo chce się wreszcie wiedzieć, o co tam kurwa chodzi. O co? Kto i kogo? Dlaczego? I czemu oni nic z tym nie zrobili, jak, jak ona tam wcześniej mówiła, że, że jest tak właśnie jak jest.
No także pytań pewnie będziecie mieli mnóstwo w trakcie, w trakcie oglądania tego serialu. No przynajmniej ja tak miałem. Ale to dlatego, że, że ja lubię się emocjonować tym, co widzę na ekranie, bo, bo jak nie ma emocji, to, to jest tak jakoś dziwnie, prawda? No, bardzo dziwnie nawet. Także ja już będę kończył powoli, bo, bo serial sam się przecież nie zobaczy, a, a jestem już na szóstym odcinku drugiego sezonu i, i, i pytań wcale nie jest mniej i, i, i tak naprawdę jest ich w chuj, ale, ale to dopiero przed wami, także, także nie będę zdradzał, nie będę podawał odpowiedzi, nie będę was tutaj nakierowywał w żaden sposób. Serial dostępny jest na Netflixie, jakby co, bo tego jeszcze nie powiedziałem. A mnie znajdziecie na fejsie, Instagramie i na takiej małej, fajnej grupie Pogadajmy o serialach też na fejsie. Także dajcie znać, czy, czy widzieliście już Homeland, czy, czy, czy wam też się tak bardzo podobał. A jak jeszcze go nie widzieliście, to, to spokojnie możecie, możecie nadrobić te zaległości, bo, bo jak się okazuje, serial mimo swojego wieku w dwa tysiące dziewiętnastym roku dalej smakuje naprawdę dobrze. Trzymajcie się, bardzo ciepło i do usłyszenia.